Ekspansja marki Xiaomi trwa w najlepsze. Odkurzacze, inteligentne opaski, odświeżacze powietrza, hulajnogi. Długo by wymieniać. W zasadzie powoli ciężko stwierdzić, czego oni nie mają w swojej ofercie, skoro tworzą także żarówki. Myślę jednak, że wobec dwóch ostatnich premier smartfonów wszystkie te poboczne projekty schodzą na dalszy plan. Dzisiaj pora odpowiedzieć sobie na pytanie, czy Redmi Note siedem dalej pretenduje do miana króla średniaków, a co za tym idzie, jak wypada w bezpośrednim pojedynku z Note'em pięć? Tego dowiecie się z naszego testu. Zawartość pudełka, poza standardową papierologią, zawiera w sobie kluczyk do tacki SIM, ładowarkę oraz przewód U S B typu C. Sam Redmi Note siedem uzbrojony został w stosowny port, co już samo w sobie jest sporym postępem względem poprzednich modeli. Mało tego, Note siedem wspiera Quick Charge w wersji czwartej. Niestety, żeby nie było zbyt różowo, dołączona do zestawu ładowarka nie wspiera żadnego ze standardów szybkiego ładowania. Przezroczyste, minimalistyczne etui pomaga w pewniejszym trzymaniu śliskiego Note siedem w dłoni, przy okazji wciąż eksponując należycie kolorowe plecki. Problem w tym, iż tym razem nie postarano się o lepsze wyprofilowanie wokół aparatu. Zgoda, może i takowy zajmuje mniejszą powierzchnię roboczą z racji umieszczenia diody doświetlającej w samej obudowie smartfona. Szkopuł w tym, że jest nieco bardziej wybrzuszony, w efekcie czego nawet korzystając z dedykowanej osłony, moduł aparatu wciąż wyraźnie odstaje, będąc tym samym bardziej narażony na zarysowania. Co się tyczy samego wyglądu, plecki w edycji Neptune Blue dziwnie przypominają pewnego konkurenta Xiaomi zza chińskiej miedzy, jednak trzeba przyznać, że widok cieszy oczy. Zrezygnowanie z matowego stopu aluminium na rzecz dominującego szkła i plastiku sprawiło, że Note siedem nie trzyma się zbyt pewnie w dłoni, bonusowo przejawiając zawyżoną tendencję do palcowania się. W teorii smartfon jest pokryty szkłem Gorilla Glass pięć. Mając ten niuans z tyłu głowy, trochę ciężko mi w takie rewelacje uwierzyć, gdyż od samego patrzenia najnowszy Note zarobił kilka mniejszych, ale widocznych rys. Będąc szczerym, obawiam się, że te wszystkie zapewnienia oraz pozorowane testy wytrzymałości mają tyle samo wspólnego z prawdą, co czterdziestoośmiomegapikselowa matryca aparatu, ale nie uprzedzajmy faktów. Ekran I P S o rozdzielczości Full H D plus oraz przekątnej sześć i trzy dziesiątych cala może się pochwalić bardzo dobrym maksymalnym oraz minimalnym podświetleniem, a także dobrym nasyceniem barw. Do bezramkowości sporo brakuje. Wyświetlacz zajmuje ponad osiemdziesiąt procent frontu z obowiązkowym wcięciem w postaci łezki, co uważam za przyzwoity wynik. Za wydajność Redmi Note siedem odpowiada Snapdragon sześćset sześćdziesiąt z układem graficznym Adreno pięćset dwanaście. Testowana edycja posiada cztery gigabajty ramu oraz sześćdziesiąt cztery giga wbudowanej pamięci wewnętrznej. Pamięć możemy dodatkowo rozszerzyć za pomocą hybrydowej tacki Nano SIM. W ofercie Xiaomi dostępne są jeszcze wersje trzy trzydzieści dwa oraz sześć sto dwadzieścia osiem gigabajtów.
System napędzany jest autorską nakładką M I U I dziesięć w wersji globalnej współpracującym z Android Pie. Osobiście nigdy nie miałem większych zastrzeżeń do działania M I U I i do tego, co sobą reprezentuje. Wraz z wbudowanym dodatkiem w postaci antywirusów, programów do nagrywania filmików oraz innych szmerów bajerów. Może poza jednym, ubijanie aplikacji w tle i przychodzeniem powiadomień z wyraźnym opóźnieniem. To nieco dziwne, ale mój prywatny Note pięć mający mniej ramu, jednak działający na Xiaomi kropka E U, czyli customowej nakładce, nie przejawia takich patologii, a chciałbym zaznaczyć, iż Xiaomi Redmi Note siedem, jakby nie patrzeć, jest mocniejszy sprzętowo. Co prawda nie jakoś miażdżąco, ale jednak. Mało tego, w systemie można doszukać się kilku nieprzetłumaczonych komend i to nawet z języka chińskiego. Na szczęście do tej pory nie udało mi się tego Note'a zarżnąć, pomimo moich usilnych starań i działania multum programów w tle. Identycznie sytuacja tyczy się baterii. Tak jak w poprzedniku, otrzymujemy ogniwo o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin, ale teraz to nie ma tak dużego wpływu na wagę jak w przypadku Redmi Note pięć. Co ważniejsze, w ciągu dnia i przy włączonych L T E, G P S-ie, maksymalnym podświetleniu ekranu, czy nawet od czasu do czasu grając, nie byłem w stanie rozładować urządzenia w ciągu całego dnia. Nie można też zapomnieć o diablo szybkim czytniku linii papilarnych. Jeśli rozwodzimy się nad wydajnością, głupio byłoby nie pochylić się nad kilkoma co bardziej wymagającymi grami. Redmi Note siedem radzi sobie z nimi całkiem przyzwoicie, głównie na średnich detalach. Szkoda, że Epic Games ze swoim Fortnite'em mają w głębokim poważaniu Redmi Note'y i dopiero po zrutowaniu można coś zdziałać. Cóż, miłośnicy Battle Royale będą musieli zadowolić się P U B G oraz jego pochodnymi. Audio w kontekście telefonów komórkowych to w obecnych czasach nieco śliski temat. Z jednej strony sami producenci pozbawiają się gniazda jack, a z drugiej starają się iść na różnego rodzaju kompromisy. Xiaomi w modelu Redmi Note siedem zrobiło coś zupełnie innego. Oddało użytkownikom gniazdo jack do podłączenia staroświeckich słuchawek czy headsetu na kabelku. Zainstalowało również komponenty audio producentów, które dostarczają części dla Apple'a czy Samsunga. Brzmi świetnie, prawda? Prawda. Pozwolę sobie jednak na przedstawienie problemu muzykalności Redmi Note siedem z trzech różnych stron. Pierwsza to wbudowany głośnik, który generuje imponujący dźwięk. Gra czysto, głośno, bez zniekształceń, których można by się spodziewać przy zwiększonej głośności. Wszystko za sprawą systemu D S M, Dynamic Gain Control, który w wolnym tłumaczeniu dynamicznie kontroluje wzmocnienie dźwięku. I to działa. Kolejny to użycie gniazda U S B C z kompatybilnymi słuchawkami. W naszym teście użyliśmy słuchawek zestawu Huawei P dwadzieścia i te, mimo iż nie były w żaden sposób strojone z naszym telefonem, zagrały co najmniej ciekawie. Generowany dźwięk był aż nazbyt sterylny, z przyjemnie dociążonym basem i sceną muzyczną majaczącą gdzieś u stóp słuchacza. Bardzo ciekawe doświadczenie.
A jak to gra z dziurki? Na koniec pozostawiłem sobie to, z czym wiązałem największe nadzieje. Zwykłe oldschoolowe wyjście słuchawkowe. Już teraz mogę wam zdradzić, że do flagowców L G jest bardzo, bardzo daleko. Jednak od początku. Do dziurki telefonu włożyłem wtyczki czterech różnych typów słuchawek. Słuchawki nagłowno otwarte, w moim przypadku HiFi Many H E trzysta pięćdziesiąt, zagrały źle. Zerowa separacja instrumentów, średnie i niskie tony zlane w jedną wielką papkę dźwięków i delikatne akcenty wysokich tonów. Szybciutko zrezygnowałem z tego połączenia i podłączyłem poczciwe Creative Aurvana Live, czyli zamknięte słuchawki o ciepłym brzmieniu, w moim przypadku z modyfikacją poszerzającą scenę. Było lepiej, ale to jeszcze nie to. Nadal odczuwalne było mocne zmulenie sygnału średnimi i niskimi tonami. <laughs> W końcu K A L to bardzo proste do napędzenia słuchawki. Z pomocą przyszła mi wbudowana opcja słuchawki i efekty dźwiękowe. Po zmianie opcji strojenia pod inny typ słuchawek, wrażenia kolejny raz nieco się poprawiły. Telefon nie zyskał na rozdzielczości, ale scena magicznie się rozszerzyła, a bas zyskał na kontroli. Tym samym poprawiła się separacja instrumentów. Niestety nadal słyszalny był basowy kocyk na audio i mam wrażenie, że nic więcej nie da się z tym zrobić. Jednym z ostatnich zestawów słuchawkowych, jakie sprawdziłem z tym telefonem, to prawie dwukrotnie droższe multiarmatury FiiO R A siedem, z którymi Redmi Note siedem faktycznie zagrał najlepiej, mniej więcej na sześćdziesiąt procent możliwości tych słuchawek. Mimo sporej ekspozycji średniego i niskiego pasma oraz stosunkowo zawężonej scenie, odsłuch mogłem zaliczyć do przyjemnych. Nowy telefon Xiaomi potrzebuje słuchawek, z którymi złapie synergię, czyli wspólny język. Poza F A siedem poprawnie sprawiły się również zwykłe słuchawki douszne Samsunga oraz armatury Audeo. Definitywnie nie jest to telefon muzyczny dla melomanów oraz audiofilów. Reszta powinna być zadowolona. Pora przejść do aparatów, które są uważane za największą piętę achillesową smartfonów od Mi, jak jest w tym przypadku. Przede wszystkim z ogromną ulgą mogę odnotować, że seria Redmi w końcu otrzymała tryb manualny z prawdziwego zdarzenia. Wiem, że niewiele osób wie, jak mądrze z niego korzystać, ograniczając się do trybów automatycznych, mimo to doceniam, że jest. Naprawdę przykro się patrzyło, gdy w staroświeckim M I cztery C można było kontrolować ostrość, czas naświetlania, balans bieli czy I S O, gdy w znacznie nowszym i lepiej wyposażonym Redmi Note pięć można kontrolować tylko dwie ostatnie opcje. Przez taką parodię człowiek czuje się trochę niczym klient drugiej kategorii. W profesjonalnych ustawieniach otrzymaliśmy także możliwość czterdziestoośmiomegapikselowych zdjęć, ale nie zawracałbym sobie głowy tym bardzo tanim chwytem marketingowym. Przykro mi, aczkolwiek prawda jest taka, że dostarczona matryca Samsung natywnie jest w stanie wycisnąć jedną czwartą tego, interpolując, czyli rozciągając później do omawianych czterdziestu ośmiu, co wygląda po prostu biednie.
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Jeśli Wam bardzo zależy na natywnym czterdzieści osiem megapikseli, to musicie ukierunkować swoje zainteresowania w stronę Mi dziewięć, ewentualnie Redmi Note siedem w wersji Pro, którego prawdopodobnie na naszym rodzimym rynku nie uświadczymy.
Widać, że zdjęcia względem Note pięć prezentują się stosunkowo podobnie, ewentualnie odrobinę podkręcając saturację. Za dnia przy dużej ilości światła, jak na ten przedział cenowy, nie ma co się obrażać. Tajemnicą nie jest, że w nocy czy przy mniejszej ilości światła wiele zdziałać się nie da, a i nie jestem zbyt dużym fanem dedykowanego trybu nocnego. Filmy można nagrywać w tysiąc osiemdziesiąt p przy trzydziestu oraz sześćdziesięciu klatkach, ale tylko ta pierwsza opcja otrzymała sensowną stabilizację obrazu. Z nie do końca jasnych przyczyn usunięto wsparcie dla cztery K, lecz za to możemy nagrywać wydajniejszym kodekiem dwa sześć pięć. Nie jestem dużym fanem aparatów do selfie, aczkolwiek ten trzynastomegapikselowy raczej zda swój egzamin. Do społecznościówek wystarczy. Muszę jednak zaznaczyć, że w porównaniu do tego na tyle, ten jegomość zachowuje się wręcz odwrotnie, jakby próbował pstrykać fotki o płaskim profilu pod późniejszą samodzielną koloryzację. W sumie liczba dostępnych filtrów aż się o to prosi. O aparatach w Xiaomi Redmi Note siedem można powiedzieć wiele, ale na pewno nie to, że wybijają się ponad przeciętność oraz sztywną ramę średniopółkowca. No chyba że postanowimy zainstalować Gcam, czyli aplikację aparatu dedykowaną Pixelowi trzy, przekonwertowaną na Mi osiem, przy okazji działającej na Redmi Note siedem. Tak, brzmi troszkę zawile, ale warte zachodu. Tym bardziej, że w tym przypadku po prostu instalujemy plik A P K bez zabawy w bootloadery, rooty czy odblokowywanie A P I dwa. Niech zatriumfuje prostota z łopatologią stosowaną i porządne zdjęcia nocą. To, co prezentuje sobą stokowa aplikacja, a Gcam, to jest niebo a ziemia. Więcej też potrafi wycisnąć z trybu portretowego wraz z zabawą głębią ostrości, no i nawet w cztery K można sobie ponagrywać. Jak tu nie kochać tej aplikacji? Fakt, czasem się wysypie, póki co ma fatalną stabilizację w sześćdziesięciu klatkach robiącą ogromnego zooma. Cóż, trzeba wierzyć, że wraz z kolejnymi przeróbkami da się coś podziałać w tym temacie. Gcam jest też pewnym przykrym dowodem, iż Xiaomi nie potrafi w aparaty. Może nie tyle hardware'owo, co bardziej softowo. Przepraszam najmocniej urażonych tym stwierdzeniem, lecz jak inaczej nazwać sytuację, przy której półamatorska konwersja programu pisana pod inną platformę działa lepiej od dedykowanej? No właśnie. Poza tym dalej boli brak N F C. Zdaję sobie sprawę, że są osoby potrafiące żyć bez płatności zbliżeniowej, jednakże ja do takich osób się nie zaliczam. Poza tym mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty. Tak się składa, że lubię chomikować sprzęty elektroniczne nie pierwszej świeżości, w tym L G L sześćdziesiąt pięć, robiący w tej chwili za sprzęt na wypadek sytuacji kryzysowej. I wiecie co? Jakimś cudem omawiane N F C tam jest. Tak, wciąż wspominam o sprzęcie, który był skrajnym budżetowcem pięć lat temu. Po wprowadzeniu U S B typu C oraz normalnego trybu fotografii profesjonalnej, bezdyskusyjnie kolejnym krokiem ewolucyjnym w serii Redmi Note powinno być zaimplementowanie tego standardu. Osobiście mógłbym nawet w zamian poświęcić port podczerwieni, bo chociaż jest on miłym dodatkiem, tak ze znalezieniem pilota od T V nie mam póki co problemu.
Po kompletnie niepotrzebnym Redmi Note sześć Pro, robiącym tylko większy bałagan w portfolio Xiaomi, Redmi Note siedem już jawi się jako sympatyczny, kompetentny kontynuator serii. Z jedną poważną marketingową wtopą, głównie kosmetycznymi zmianami, ale jednak całościowo krokiem w dobrym kierunku. Redmi Note siedem stanowi bardzo dobry start dla osób niezwiązanych wcześniej z marką Xiaomi, oferując produkt o zadowalającym stosunku ceny do jakości. Zgoła inaczej wygląda sytuacja, gdy już jesteśmy zaznajomieni z tym, co oferuje Mi. Będąc szczerym, nawet przez moment nie przeszło mi przez myśl, że miałbym nagle wymienić Redmi Note pięć na siódemkę, nawet mimo kilku zmian in plus oraz roztrzaskanego ekranu w moim modelu. Po prostu summa summarum różnice w wydajności są zbyt małe, aby to do mnie przemówiło. Prędzej wolałbym dopłacić do Pocophone F jeden niż pakować się w urządzenie o bliźniaczych parametrach w ładniejszym opakowaniu. Teraz pytanie, jakim typem konsumenta jesteś ty?